Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy sobie custom ubrań peda. Bardziej koszulki. Od czego zaczynamy? Odpalamy sobie przeglądarkę i wpisujemy FiveM Docs. Wchodzimy w to, o, klikamy Game Reference, potem Ped Models. Idziemy na przykład takiego grubego. Bierzemy, kopiujemy nazwę, wchodzimy do OpenIV, wchodzimy w OpenIV, wchodzimy tutaj, klikamy Ctrl V i klikamy to. Tutaj będzie nam wyszukiwać. I co następne? Klikamy w to, ekstraktujemy to. Mam wybrany folder. Następnie klikamy w to i ekstrakt do wybranego folderu. Następnie szukamy koszulki, klikamy Export Selected i eksportujemy to na wybrany folder, zapisując to w pliku PNG. I teraz przejdźmy do tego folderu, gdzie to wszystko mamy. Bierzemy sobie ten plik PNG i przerzucamy do Photoshopa. Ja na przykład będę chciał sobie wstawić tutaj jakiś napis. O, powiedzmy, że chcę, na przykład chcę piczula. O, ok. Czarny albo ten kolor. Zmniejszam. Inna czcionka. Inna jeszcze. O, ta jest na przykład fajna. I sobie to przenosimy. Na przykład chcę o tutaj to przenieść. To teraz biorę, eksportuję to w formie DDS. DDS. Zamieniamy to. Wchodzimy sobie w OpenIV, wchodzimy w Open Folder, klikamy i szukamy tego folderu, gdzie to wszystko zgraliśmy, ten 3D, ten model 3D i tak dalej. Klikamy w ten plik. Szukamy właśnie tego samego ubrania. Replace i podmieniamy pliki. Ok, save. Wchodzimy sobie w model. Jak widać, piczula jest. Ja razem z Heniem dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego materiału. Widzimy się w następnym. Piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście widzieć i z czym potrzebujecie pomocy. W opisie jest Discord. Jeśli ktoś potrzebuje pomocy, w komentarzach też proszę się dzielić. Miłego dnia i dobrej nocy. Cześć. Yo!
Winner, get that green.